Cześć, z tej strony ja, Archont, i witam Was w nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku z gry Hollow Knight pokażę Wam, jak naprawić charmy, które mogą być zniszczone, czyli takie gorsze wersje charmów. U mnie to jest Fragile Strength, powodujące to, że jestem o 30% silniejszy z tego, co pamiętam. Jesteśmy obecnie w Dirtmouth i pokażę Wam drogę, jak naprawić te charmy. Ale najpierw, jakby ktoś nie wiedział, jak kupować te charmy, to charmy można kupić u żuczka, do którego właśnie idziemy. U tego żuczka po zniszczeniu właśnie da się też te charmy odbudować, a niszczą się one po śmierci gracza. Więc teraz pokażę Wam drogę z Dirtmouth do właśnie tego żuczka w przyspieszonym tempie. Jeżeli już znaleźliśmy się w lokacji, gdzie występuje ten żuczek, możemy odpocząć na ławce. Ale gdy porozmawiamy z nim za 350 monet, może naprawić nam nasz charm. I jak już widzicie, jest pełny i niezniszczony. I w sumie to by było już na tyle z dzisiejszego odcinka. Bajo!